Waga to znak, który został stworzony do miłości. Dla niej relacja to nie tylko emocje, to sztuka, harmonia i piękno codziennych chwil. Waga kocha atmosferę bliskości, romantyzmu i wzajemnego zrozumienia. Potrafi tworzyć związek jak z filmu, pełen czułości, elegancji i delikatnych gestów. Zakochana waga błyszczy, staje się bardziej pewna siebie, emanuje urokiem i przyciąga ludzi jak magnes. Jej energia jest subtelna, ale niezwykle magnetyczna. Waga ma dar sprawiania, że druga osoba czuje się wyjątkowa, bo naprawdę ją słucha, rozumie i pragnie, by w relacji panowała równowaga. W miłości jednak waga często stoi między rozumem a sercem, bo pragnie stabilności, ale jednocześnie boi się utraty wolności. Potrzebuje partnera, który da jej poczucie bezpieczeństwa, ale nie będzie próbował jej kontrolować. Gdy poczuje zaufanie i szacunek, otwiera się w pełni, stając się najczulszym i najbardziej oddanym partnerem. Waga nie znosi kłótni, napięć i chaosu emocjonalnego. Ucieka od konfliktów, próbując wszystko złagodzić i znaleźć złoty środek. Ale jeśli czuje się niedoceniona lub zraniona, potrafi się wycofać, cicho, bez dramatów, lecz na zawsze. Jej miłość jest jak taniec, pełna wdzięku, emocji i delikatności. Gdy waga kocha, daje całą siebie, duszę, serce i spokój. To partner, który sprawi, że nawet zwykły dzień stanie się piękniejszy.